Siema ludziska, witam was na Zagrajmy w Harry Potter i Kamień Pornograficzny. Z tej strony Sadzio94. Nagrywam bezpośrednio po tej poprzednim, po odcinku czwartym. Nagrywam. I teraz mamy odcinek piąty. Co to było?
Go ahead and put 'em in the fire, Harry.
Połóż nogi na ogniu, świetnie. Może to były te fasolki, ja wiem, bo te fasolki były potrzebne do... Żeby jakby to powiedzieć, żeby się smoczek wylęgł.
Done it, Harry. It's hatching.
Wykluwa się!
Ain't he lovely? I'll call him Norbert. He's a Norwegian Ridgeback, you know.
<laughs> Jezu, jaki mały smoczek.
Up you come, me beauty.
Jaki pedał.
Thanks, Harry. Here, take this flute. It can be used to help some creatures sleep.
Aha, już wiem do czego się przyda nam ten flet.
We'd best get ready for Quidditch now.
Do uśpienia tego trzygłowego psa.
Should be an exciting game. Slytherin's a tough team, but you'll show 'em, eh?
Tylko nie pamiętam, jak on się nazywał.
I'd better give Norbert his first feed soon.
Norbert. Boże, ludzkie imię takiemu czemuś nadać. No dobra. Bez przygotowań gramy w Quidditcha. Już wiem, jaki ten tytuł będzie miał odcinek.
Quidditch! I'm your commentator, Lee Jordan.
To znaczy, jaki odcinek będzie miał ten nie.
It's Gryffindor versus Slytherin.
Już wiem, jaki odcinek... Kurwa, ale się pogubiłem. Ja pierdolę. Już wiem, jaki dać tytuł temu odcinkowi. <laughs> Haha, zagiąłem was.
The Quidditch pitch has 3 goals at each end. The chasers throw the quaffle and try to put it through the hoop to score.
A może wrzucę jakieś gameplaye z tego, z Harry Potter Quidditch World Cup, bodajże tak to się nazywało.
Watch out for the bludgers. These are charm balls that can knock you off your broomstick.
Bardzo fajna gierka.
2 beaters of each team try to kick them away.
Cholernie mi się podoba.
Gryffindor's new team seeker is Harry Potter.
Także można by coś nagrać.
It's his job to find and catch the Golden Snitch.
Może nagram z kimś we dwóch, bo można grać nie przez neta, ale jeżeli by ktoś do mnie przyszedł, przykładowo kumpel czy brat, można byłoby to nagrać i byłyby niezłe jaja.
No idea what Sorry, miss. Remember, first avoid the bludgers, then find and catch the snitch.
Niesamowite! Zaraz będziemy zapierdalać w przestworzach.
The game is over when the snitch is caught. Good luck.
No fajnie, tylko czekajcie, od kiedy ja nagrywam? Dobra, nagrywam, dobra, mniej więcej czas znam.
And they're off! And they're...
Ale komentarz, o kurwa!
Play Quidditch! There's the snitch! Here comes the Slytherin Seeker. Look at Potter go! He's after the snitch! Come on, Potter! Don't give up now! Bludger! Was close!
Dobra, <laughs> ja zbytnio...
A near miss for Potter!
Czekajcie, muszę przez coraz większe... Przez więcej tych przelatywać.
Nice block! Sent his way by Fred or George Weasley.
Wtedy się zbliżę do znicza, tak?
I can't tell which. Dodges a speeding bludger. Here comes Potter! He's getting closer. Look at those seekers go! Here comes a bludger! He turns, he misses!
Nie czaję tego zbytnio. Za chwilę to wczaję.
Bludger! Amazing skill!
Amazing skill.
So close!
I ja kurwa Formuła 1 zapierdalamy.
Potter's moving in for the kill!
I jedziemy w to, i w tamto, i w górę, i w dół, i w prawo, i w lewo.
This is amazing! Stay on target.
Jojojojojojoj. Ale zamęt.
Nice block! Sent his way by Fred or George Weasley.
Ale emocje. Ja pierdolę. No dosłownie jakby się po prostu tłukli po ryjach do krwi maczetami.
I can't tell which.
Znaczy jakby się tłukli maczetami po ryjach, to chyba dużo by z nich nie zostało. A i tak byłoby fajnie.
Come on, Harry! Sorry, Professor.
Harry! Harry!
I've never seen such flying.
Postać mi się zbugowała.
Unsuccessful.
<laughs> Jezu. Ten idiota Potter się zbugował. <laughs> Co za łeb.
Ah! Here comes a bludger!
Ciu, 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 ciu.
Bludger! A near miss for Potter! Harry Potter closes in on the snitch. The crowd is on its feet. Come on, Harry Potter! Oh, hard luck, Gryffindor!
Ale co on robi? On się buguje mi tutaj.
Come on, Potter!
LOL.
Don't give up now!
Nie wiadomo z czego nagle próbuje złapać, <laughs> nie wiadomo co.
Nice block!
Jakby chciał złapać znicz, tylko weź tu
Sent his way by Fred or George Weasley. I can't tell which. Dodges a speeding bludger. Potter's seen the snitch!
To jest naprawdę dziwne.
Come on, Gryffindor! Oh, sorry, Professor. Oh, he's lost it! Oh, that was close!
No dobra, tutaj jest ten znicz. Co ty odpierdalasz, no?
Look at those seekers go! Look at Potter go! Stay with it, Harry!
Potter's gaining. He's getting closer.
No ja muszę <laughs> klikać te...
Potter's moving in for the kill.
Jest!
Excellent. He caught the snitch.
<laughs> Ja pierdzielę. Jaki fail, kurna.
Potter's done it. Gryffindor have beaten Slytherin.
<laughs> To on złapał ten znicz, czy on go sobie głaszcze?
Well done, Harry Potter. My name's Lee Jordan, signing off.
Ja pierdzielę.
Harry Potter, the youngest seeker in the history of Hogwarts, had won the Quidditch match.
No proste? Tak jak już mówiłem, uczyliśmy się od samego Voldemorta.
Congratulations again for winning the Quidditch match against Slytherin. You were fantastic.
No proste.
Something is troubling me, Harry.
<clears throat> To co, idziemy na górę?
Ron and I heard strange noises outside the Forbidden Corridor. Come up to the third floor and have a look.
Nie mówcie, że zbliżamy się już powoli do końca gry, bo to będzie dziwne. Znaczy na pewno się powoli zbliżam do końca gry, bo wiecie. Ty, gdzie ona poszła? Boże, no i jak zwykle się zgubię w tym Hogwarcie.
Lovely day, don't you think?
No na pewno nie, daj mi spokój. Szkoda, że nie zrobili tych ruchomych schodów. Szkoda, że nie zrobili tych ruchomych schodów. No to świetnie. Aha, Fred i George. Dobra, idziemy do nich zagadać. <clears throat> Czekajcie na mnie! Czekajcie na mnie! Zaraz do was przyjdę. Są jakieś czary? Odprawimy czary na to. Już. Może to wziąłem, a może nie. Gdzie my jesteśmy? No świetnie, jak zwykle. Mali agenci, tak jak mówiłem.
Hey, Harry. Have you collected 25 beans?
No prosto.
Talk to Fred. He's the one with the wizard. Thanks, Harry. We really needed these. They're for a little joke we're playing on Slytherin. Here's a wizard card for you. You've earned it.
Już się pogubiłem, który mamy level. Jezu. Później się sprawdzi. Dawać mi tą kartę. <clears throat> Sora? Dobra. Idziemy. Mieliśmy pójść tam do Hermiony i tak dalej, i tak dalej. Zaraz będzie na to, że się pogubimy w zamku i tyle z tego będzie.
Musimy pójść chyba na ostatnie piętro, tylko ja nie pamiętam, gdzie to było. Znaczy nie pamiętam, nie wiem, gdzie to było. Czekaj, do profesora Quirrella? Czyżby? Nie, dobra, tutaj jest zamknięte. <clears throat> Ale są fasolki. Więc tak czy siak i tak bym musiał tam zebrać je. No, 186, całkiem, całkiem pokaźna sumka. Można już to rozwalić? Wcześniej, kurczę, nie mogłem tego rozwalić, no teraz. No dobra. No i bum. Dobra. Tam pewnie też się może gdzieś zbloczyła, ale kij z tym.
I won 20 points for Ravenclaw today. We intend to give you Gryffindor the sound thrashing. Do I know you?
No. To jest biblioteka. Ale fajnie. Zgubiłem się na odcinku z Harry'ego Pottera. No i jak zwykle, nie patrzyłem, w którą stronę Hermiona biegnie i kicha, ha, ha, kicha, niesamowita. A my już sobie popierdalamy sobie po Hogwarcie, jest fajnie. Gdzieś tu browca zostawiłem. Trochę fasolek pozbieramy. A narzekam ostatnio na to bieganie po Hogwarcie. Aha. Dobra. <clears throat> Może będzie karta. Może. No jak zwykle, chciałem, żeby była karta, to nie. Ja to nie idę. Nie będę się z tym gównem bawił. <laughs> Sorry, ludziska, ale nie chcę się z takimi gówienkami bawić. Przydałby się, żeby ten quest. Aha. No jak... No na pewno to nie są te ruchome schody. <laughs> Pewnie tutaj mieliśmy pójść, na samą górę. No, tak myślałem. Snape! <laughs> Jak on wygląda, jak Lord Vader. A on utyka na nogę, no tak. Widzicie, mali agenci, za słupeczkiem się schowałem, ten.
Wow, did you see that? Professor Snape just came out of the Forbidden Corridor. He's limping quite badly. Come on, Harry. Let's take a look before Filch comes back.
Ja nie mogę się doczekać, kiedy będziemy, kurde, w to we troje chodzili tutaj w Hogwarcie, robili questy i tak dalej.
Hear that growling? Oh, I think there's something awful down the corridor.
A nie ciągle non-stop samemu. No i co, Hermiona chyba przyjdzie i nam otworzy, nie?
Better tell me on the run. We'll be late for our Defense Against Dark Arts lesson.
Myślałem, że będzie coś ciekawszego. Mhm. No świetnie. Jaki teraz czar poznamy? Boję się wiedzieć, naprawdę.
Today, we'll learn to illuminate dark magic with the Lumos spell.
Lumos. Boże.
Watch my wand. Then hold down the mouse button and
Jaki banan!
release the button when you're done.
No tak, bo księżyc i Lumos to, że niby rozświetla. Ja jak zwykle krzywo narysuję i będzie fajnie. Nie, teraz krzywo strasznie. No ja trochę powyjeżdżam, ale dobra. Jak zwykle, nie? 50% na pewno zdobędę. <clears throat> Może się uda zrobić to na ten.
That was spot on, Mr. Potter. 5 points for Gryffindor.
No fajnie, dobra, dobra, dobra.
Go on, Mr. Potter. Try again.
125 mam. <clears throat> Sorka. Mam... Ojoj, strasznie mam myszkę czuło, co się dzieje? Nie, bo kurczę, dam sobie podkładkę tą gównianą, muszę wymienić. Na inną, bo ta jest niesamowicie kiepska i nie nadaje się. Ledwo co zrobiliśmy. Dobra, teraz powinno być lepiej.
Quite good, Mr. Potter.
No dobra, dalej.
Points for Gryffindor.
No dobra, nie pierdol.
Try working faster this time, Mr.
Try.
Potter.
Try. Aha, niedużo mi to dało chyba, nie? Ojoj, naprawdę nie mogę coś ten... Po tych liniach tak jeździć. Jezus Maria! Boże, 1% nam zabrakowało.
A respectable effort, but not quite good.
<laughs> Ja pierdzielę, jaki fail. No dobra, trudno. <clears throat> Zaklęcie teraz Lumos, tak? No to co wy mi tu dacie? Będę świecił sobie w ciemności pod kanapą?
You may begin the Lumos challenge to practice the spell.
Od razu gwiazdka.
Follow me, Mr. Potter.
No ja już, no tak myślałem, że to chyba nie będzie długie.
Hold down the mouse button to aim the spell. To cast Lumos, let go of the button. You may practice on that gargoyle.
Boże, no naprawdę on jest taką jąkawą.
That's quite bright, isn't it? Now you can cross the chasm and collect your challenge.
Jezu.
I'll meet you at
Nie, chłopie, nie jąkaj się.
Wow. Ja myślałem, że no nie, dobra. Ja mam nadzieję, że zmieszczę się z tym zadaniem w tym odcinku. Jak się nie zmieszczę, to trudno. Będę starał się zmieścić się świetnie. Co będzie pokazany ten? Jak kraty się otwierają? Musi być cutscena oczywiście, no przecież nie można zostawić tego bez cutsceny. Żeby kraty się otwierały bez cutsceny? Wy o tym słyszeliście kiedyś? Ja też nie. No dobrze, fasolki wszystkich smaków. 202. No ja też bym na twoim miejscu zaczął sobie poprawiać okulary i sprawdzał, czy nie mam zwidów. Świetnie. Weź tu wyczaj krawędź, nie? Tak dokładnie. Ja staram się to wyczaić, <laughs> żeby nie spać jak idiota, ale wiecie. Różnie to bywa, tak. Dobrze. Tu miało coś być podobno. Ale to chyba ty... A może będzie coś tu? A nie, dobra. Czy Jezu, to jest ta sama strona, wiem, ale nie o tym chodziło. Nie to. WoW. I Boże, i ja zamiast pójść tutaj... Świetnie, no po prostu pro. Żyć, nie umierać. Ja cię kręcę. No i coś przycięło. Sorka. No dobrze, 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 dobrze. Jest kolejna gwiazdka. Mam nadzieję, że nie jest na tym poziomie ich zbyt dużo. Z tego co wiem, to musi być parzysta liczba gwiazdek na każdy poziom. Lumos. Powinniśmy kończyć jakieś 47. No to jeszcze z 8 minut mamy. Jakoś tak mi się zdaje, tak? No. No tak z 8 minut, więc mam nadzieję, że się wyrobię w 8 minut.
Aha. Chyba miejsca już brakuje na drugi odcinek. A może nie, może to po prostu tak. Wczytywanie w czasie rzeczywistym, no. Przecież trzeba to jakoś wytłumaczyć. Flipendo! Aha. Będzie zaraz Wingardium Lebioda. No, oni lubią strasznie męczyć. Lumos. Dobra. No tak, musi być przecież cutscena, bo gracz jest idiotą i nie wie. Oni chyba myśleli, że gracze w tamtych czasach, gdy wychodziła ta część, to są sami idioci. Nie. Dobrze. Tutaj chyba gwiazdkę mamy, czy mi się zdaje? Zdawało mi się, jak zwykle, nie? Świetnie. Coś będzie tu. Nie ma nic, nie ma nic. No. I cutscenę jeszcze dajcie. No oczywiście, przecież gracz jest idiotą i nie wie. Ale fajnie by było, gdyby my skaczemy na to, nagle tak naprawdę to znika, my upadamy i niefortunnie przebijamy sobie szyję naszą różdżką na wylot. Ale byłoby świetnie. Lumos, dobra, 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 dobra. No dobra, no dobra. Tutaj nic nie ma, to przypuszczam. Chyba nie. Ta, ta, ta. Ty, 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 ty. Jest czwarta gwiazdka. Idzie nieźle. Jak dobrze pójdzie, to będzie 6 na tym zadaniu. Na tym zadaniu, w tym zadaniu. Byłoby fajnie, bo wiecie, trochę głupio, jak się robi to jakieś zadanie i to trwa 15 czy 20 minut. No, chociaż w sumie wiecie, no, gra nie może być aż tak strasznie krótka. Przykładowo Insygnia Śmierci część pierwsza i część druga jest dosyć krótka. Zresztą w sumie każda część Harry'ego Pottera nie. Znaczy, mówiąc ogólnie, serie Harry Potter nie są długimi grami. Aha. Fight, fight, fight! Z bossem.
Potter, you're ugly, but what can we do?
I'm Peeves, Potter. Everyone says you belong in a zoo.
Czekajcie, czekajcie.
Look in the mirror, it's horrible. Young Potter
Boże, to jest no, walki z bossami to są banalne naprawdę.
Peeves, Potter.
No w końcu to jest gra przeznaczona bardziej dla dzieci. A że ja psychicznie jestem chyba jeszcze dzieckiem. Uuu, poleciał. No i Boże, i to wygląda, jakbym dosłownie walczył z ślimakami. Nic ciekawego i tak dalej. Tu się otworzyły, ale czy tam... Ta, kij z tym. Lumos będzie. Będzie. Oj! Coś mi nie pykło. Miałem, jak to się mówi, tymczasowo zaćmę. Dobra. No, zdawałem sobie sprawę z tego, że będzie to zadanie krótsze niż przypuszczam. Ale jednak nie. Ale jednak nie. Dobra. Jest dosyć sporo tych. Flipendo! Puchar? No takie ozdoby. No dobra. Jest, jest, jest gwiazdka. Uff, dobra, mamy gwiazdkę. Mamy gwiazdkę. Jest moc, jest moc, jest power niesamowity.
I think I'm lost.
No! No ty też to zadanie robisz, czy jak? Z dwóch stron trzeba będzie przejść. Lol. A, na takiej zasadzie. Oj! Spadłem. Sorka, tak jakoś mi tak dziwnie przyćmiło. Co no?
Heja ludziska, jak widzicie, już jestem po drugiej stronie, musiałem sobie przejść, bo przecież padłem. No co? Raz na jakiś czas człowiek się nie może zamyślić, czy jak? No dobra, co teraz? Gdzie teraz idziemy? Lecimy w górę gdzieś, czy jak? Mhm. Po to tylko, żeby na drugą stronę dać nam przejście. Nie, twórcy robią sobie chyba ze mnie jaja. Wbita! Jeszcze... Dobra, daliśmy radę. O, prawie jak bez głowy. Nick.
Hello again, Harry.
Nick. Nick, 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 nick. Dobra, przejdziemy sobie jeszcze tutaj, może coś będzie. No, prawdopodobnie tutaj... A nie, może się pojawi nam jakaś taka półeczka? A. Myślałem o półeczce, ale gdzie indziej. O, już kończymy zadanie. Hehe, koniec odcinka. O, no tak, musi być cała scena pokazana z drogą tej półeczki, no bo przecież oczywiście jesteśmy idiotami, nie wiemy. Nie mamy oczu, nie mamy mózgu, nic nie mamy. Świetnie. 234. No nieźle, nieźle. Zbierzemy żabę, chociaż nie wiem po co, może jakieś skrzynia tu? Nie? Dobra, trudno. Zbliżamy się gigantycznymi krokami do końca. Yep. No już prawie, prawie. Mam nadzieję, że wszystkie gwiazdki zabrałem. Jest!
You collected all the valid
Jest, zebraliśmy wszystkie gwiazdki. Dzięki temu zyskaliśmy po raz kolejny 20 punktów dla Gryffindoru.
Now, off to your potions lesson.
I teraz lekcja eliksirów ze Snape'em pewnie. Hehe, to byłoby na tyle dzisiaj. Do zobaczenia.